Cześć, dzisiaj powiem Ci o według mnie 9 najskuteczniejszych ćwiczeniach, dzięki którym zbudujesz idealną sylwetkę. Zanim je wymienię, powiem Ci jeszcze tylko dlaczego. Argument numer 1. Angażują wiele grup mięśniowych. Pamiętaj, że im więcej mięśni jednocześnie pracuje, tym więcej kalorii spalasz. Ważne jest jeszcze to, że angażowanie, rekrutacja dużej ilości włókien mięśniowych powoduje wyrzut hormonów anabolicznych, a one optymalizują zarówno spalanie tkanki tłuszczowej, jak i budowanie masy mięśniowej. Trzeci argument, aktywna praca mięśni głębokich. Tu już bardziej chodzi o prewencję urazów, czyli o zapobieganie kontuzjom. Lista najskuteczniejszych ćwiczeń to wszystko ćwiczenia, które omawiałem na swojej stronie. To przysiady, martwe ciągi, wykroki, hip thrusty, podciąganie, wiosłowanie, pompki, wciskanie sztangi. Tu miałem na myśli bench press, czyli wciskanie sztangi na ławce płaskiej oraz military press, czyli wciskanie sztangi nad głowę, na barki. Jestem przekonany, że jeżeli wdrożysz te ćwiczenia w trening, albo przynajmniej większość z nich, to przyniosą Ci to naprawdę fajne efekty. Po prostu spróbuj. Tyle na dziś ode mnie. Jeżeli masz jakieś pytanie, proszę o komentarz bądź wiadomość prywatną do mnie. Ja pomogę. Do zobaczenia.